Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jako że na ostatnim odcinku było e, dokładnie chyba cztery komentarze czy pięć, co byście chcieli zobaczyć, żebym otworzył, to przechodzę momentalnie do tego, <clears throat> bez zawahania. Nie będzie to w takiej liczbie, jaką tam pisaliście, bo po sto skrzynek jakbym otwierał, to ten odcinek też długo zejdzie. Yy, Salierow napisał, że chciałby je na Jokerze. No, troszkę zaszalał, bo takich budżetów to ja nie mam. W ogóle mam sześć i pół na dzień dzisiejszy, więc otwieramy e, około pięćdziesięciu tych skrzynek i zobaczymy finalnie, czy to się zwróci. Ja obstawiam, że nie, ale liczę, że, że może się zaskoczę, <clears throat> ponieważ otwierałem już kiedyś sobie tak sam z siebie po prostu e, te skrzynki i chyba przy setnej byłem stratny, wiecie, dalej, że przy stu skrzynkach byłem stratny, mimo że te niby procenty są jakie są. Tu nawet jak trafiamy coś niby droższego, to i tak są plecy, więc jeszcze chyba ani jedna, z tego co tak spojrzałem kątem oka, yy, się nie zwróciła. Ale mam nadzieję, że... O, tu ładnie, bo, bo to za pięćdziesiąt, no to git. Aczkolwiek <clears throat> to może też się zwrócić. Aczkolwiek nie obstawiam, że będą tu yy, jakieś wysokie yy, rzeczy. Mam też komentarz na Dream at Night do otwarcia, co jest już droższą zabawą. W ogóle nie śledziłem, ile ich otworzyłem, może z dwanaście, zaraz będę musiał sprawdzić na ekwipunku, ile mam przedmiotów. O, zwróciłem się. Czyli z ogólnym rozrachunku na razie są wysokie plecy, tak chyba można sobie szczerze powiedzieć. Drugi raz z rzędu. Szok. Niedowierzanie. To też jest szansa, że się uda. Może, może się zaskoczę? Kto wie, kto wie? No teraz się nie zaskoczę. Hmm, chyba że ten jakoś coś kosztuje. Prawie, prawie, powiedzmy, prawie. Niedużo brakło. Możecie dawać w komentarzach yy, informacje, jakie byście chcieli skrzynki zobaczyć, no bo te skrzyneczki, co ostatnio otwieraliśmy, zapraszam na poprzedni odcinek, to no byłem, yy, byłem w mocnym szoku, że, że się mi to udało. Jak na pierwszy taki jakby odcinek, że odpuściliśmy sobie battle totalnie. Mm, no o tu, jeżeli ten Royal jest ładny, to to do przodu. Nie wiem, ile ich otworzyłem, nie mam pojęcia, jakby przestałem to liczyć, więc sprawdzamy po tym mm, ekwipunek, ile będziemy mieli przedmiotów.
Czy są tu jakieś inne? Ta, tu były jakieś inne. Czekajcie, ja sobie to szybko sprzedam. Dobra, otworzyliśmy ich ponad pięćdziesiąt. Bo jeżeli sześć, będzie sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści, trzydzieści sześć, czterdzieści dwa. No już mam, nie, czterdzieści osiem. No to zostają nam jeszcze dwie. To, to, to sprzedam, zobaczymy. Nie pamiętam, ile miałem, ale jest sześć czterysta. Nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam. Czyli jeszcze dwie i mamy ich. Yy, bez boosta otworzyłem, to jeszcze boosta dam. My bad. Chociaż to się i tak może, jeszcze lepiej to się opłaci, niż się opłacało. No dobra, tak czy siak, no, no pięćdziesiąt, proszę bardzo. <clears throat> Poszło, poszło. Dobra, teraz yy, przechodzimy, jakby spełniamy dwa marzenia naraz. Bo Ryan, czyli Matrix Ark, napisał, że chciałby tych skrzynek sto. Ile kosztowało sto? Zrobimy sto. A Robert napisał, że chciałby skrzynki z C S A, więc też są. tysiąc osiemset. Dobra, let's go. I liczymy tu na jakiś lucky punch, jaką, jakiś nóż, cokolwiek. Eee, czy to się w ogóle jest w stanie jakkolwiek udać? Na razie co najlepsze to nam wleciał to ten Famas, tak? Otworzyliśmy czterdzieści ich już. Jest średnio. pięćdziesiąt jeden skrzynek za nami. A tu ja nawet nie widzę gdzieś w pobliżu czegoś, co by mogło mnie jakkolwiek ratować. <clears throat> Możecie obstawiać w głowie sobie już. Ja myślę, że tu będzie średnia kwota czterysta. I jedna na koniec. trzysta. Super skrzynka. Żeś, no. Ale żeby nie być gołosłownym, to jeszcze zrobimy tak. Napisał Robert z C S A dwa. A to są z C S A dwa. Nie, to są w sumie z C S A... Stój, stój. Z C S A Go. Ale... Proszę bardzo. Zwróciłem się za tamte, zwróciłem się. Sprzedaję. sześćset. Prawie, prawie, prawie wróciliśmy. Może takie jeszcze trzy. Jak już się tak udało. To jest lepsze niż to, więc nie przechodź. Przejdzie? Przeszło. To jeszcze raz. osiemset, sześćset. sześćset plecy. Oj, oj, oj. Ale jakbyśmy je może w ten sposób, jak już, jak już sobie z nimi gdzieś tam klikamy, to może zrobimy po prostu takich pięć i takich pięć i dodamy do tego na Jokerze jedną hydrę. trzy sześćset. Na szaret oczywiście, tak? Bo tu chodzi o otwieranie jak najwięcej i zobaczeniu, co się może wydarzyć, co to może mi przynieść. Więc mam nadzieję, że przyniesie mi to zwycięstwo, tak?
Przypominam o moim kodzie, kod owczy dziewięćdziesiąt dziewięć, ponieważ jest wiele do zgarnięcia. Tam chyba minimalna kwota to jest piętnaście, maksymalna, żeby was nie skłamać, czterdzieści? A jest co wygrać. Dwa noże są. Także zachęcam i na mój Discord zapraszam, bo na moim Discordzie dodatkowe rzeczy się trafiają dla, dla widzów, dla osób używających mój kod. Można mnie tam też często spotkać. Często, codziennie można mnie tam spotkać. Też głupoty gadam. Dobra, na razie jest średnio na jeża. Jest mocno średnio. Nie chciałbym, żeby to się tak zakończyło. Może być coś przynajmniej... Yikes! Mamy najwięcej, tak? Jak jest plusów, patrzmy na to, aczkolwiek... Oj, chociaż to w ładnym stanie... No dobra, coś mnie to tam uratowało. trzy tysiące trzysta. W ekwipunku dwie stówki. Czyli mamy trzy tysiące sześćset. Zmienimy sobie szybko punkty. Fyk. Ej, daj mi myszkę. sto siedemdziesiąt pięć, pyk. czterdzieści jeden, a tam na środku było coś fajnego. Czyli jak tu dało tak. Ta strona mi się tak ładuje, bo mój internet jest jakby wybitny, więc... Aha, nie opłacało się w ogóle. Tyle mam do powiedzenia. Ktoś coś ciekawego? Nie. Dobra, to teraz zrobimy jedną tą dla Zarielowa. Yy, Dream and Nightsy dla Ryana. Jak już były takie komentarze. Coś C S-owego i Huntsman. trzy tysiące i módlmy się. Oj, strona mi się zamuliła. Módlmy się, iż wy macie większe szczęście do tworzenia takich rzeczy niż ja. I że to się... Wow, co się stało? Nieważne. Ważne, że jest średnio. Jest dalej średnio. Uwaga. Jest dalej średnio. Yy, mam nadzieję, że po prostu gdzieś to tu się odkujemy. Tam widziałem dwie u góry kosy. Jedna u nas spada. Uwaga. Dobra, dwa koła. Zawsze coś. Nie narzekam, ale więcej. Fajnie ziomek się zwrócił. Jest nawet na minimalny plus. Teraz my. Lipa. Tu, tu. Wszędzie się pokazują, ale nie pokazują się u nas na pasku. I ostatnia kosa, nie kosa, ale to może... No nie uratowało nas to. Nie uratowało. Także przechodzę sobie, ja już świątecznie, pod, że tak powiem, na zakończenie, na buściku. Cyk, fuk, proszę bardzo.
Ja pizgam. Ale tu gówno dało, ej. dwieście pięćdziesiąt ziko. Jeszcze raz. Nie poddajemy się. Ja powinienem wyjść dawno. To jest chyba, chociaż to może być coś warte. No dobra, minimalnie. dwa tysiące siedemset nam zostało. Pootwierałem wszystko, co chcieliście. Dajcie propozycję, napiszcie, nie wiem, otwórz jakąkolwiek skrzynkę. Tom na przykład, gigabułę. Otwórz, ja se wejdę, otwórz ich pięćdziesiąt, otwórz dziesięć, otwórz trzy na Jokerze. Wchodzę, klikam i wszystko dla widza. Stój, stój, nie przechodź. Kurw, przeszła. Ale nie jest źle, proszę bardzo. Da się, da się. Czek-, czekam na komentarze, dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało i do zobaczenia w następnym.